Witam Państwa serdecznie, Artur Brzychcy, Loża Dżentelmenów. Proszę Państwa, prosiliście Państwo, żeby porównać e, najtańsze whisky dyskontowe, e, czyli whisky markowe z Biedronki, Lidla, Lidla i Tesco. Zacznijmy od Biedronki. To jest Golden Loch e, Blended Scotch Whisky, robiona dla e, Biedronki. Mm. Bez opisania wiekowego, co oznacza, że na pewno ma trzy lata i jeden dzień. Była starzona w dębowej beczce, prawdopodobnie wielo, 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 wielokrotnie wcześniej używanej. A, o. Natomiast kolor ma bardzo ładny, ale przypominam, że nie ma tutaj, kolor jest bardzo ładny, natomiast przypominam, że nie ma tutaj informacji absolutnie o tym, że whisky jest niekolorowana. W związku z tym oznacza to, że jest kolorowana. To jest buteleczka numer jeden, którym, którą będziemy porównywać. Butelka numer dwa to jest whisky z Tesco. Nazywa się Special Reserve. A, no, nazwa bardzo ładna. Starzony w dębinie. Blended Scotch Whisky. Minimum trzy lata starzona w beczce. Jest to wszystko ładnie opisane. Specially created for Tesco. Przez renomowanego master blendera. Proszę, taki jest piękny opis. A, no i muszę przyznać, że nie przygotowałem się odpowiednio, ponieważ w momencie, kiedy poszedłem do Lidla, a zrobiłem to wczoraj wieczorem dopiero, to okazało się, że jest tak duży popyt, popyt na Queen Margot, że nie udało mi się dostać edycji trzyletniej, którą powinienem porównywać z tymi dwoma butelkami, tylko trafiłem na edycję ośmioletnią, która no, ma duże szanse w związku z tym przebić od razu te młodsze siostry swoje z innych, z innych sklepów. No ale zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to wychodzi. Queen Margot ośmioletnia, czyli osiem lat starzona w dębowej beczce, najmłodszy składnik starzony przez osiem lat, bo przypominam, że wszystkie te trzy whisky to są blended whisky, co oznacza, że w jej skład wchodzą zarówno whisky typu single malt, jak i whisky typu single grain, czyli whisky zbożowe, a i whisky typu single malt, czyli whisky słodowe. Whisky słodowa to jest whisky zrobiona w stu procentach ze słodu e, jęczmiennego, a pochodząca z jednej destylarni, to znaczy dokładnie single malt whisky. Natomiast jest jeszcze jeden warunek. Ta whisky musi być robiona w, w tradycyjnych miedzianych alembikach. A whisky typu single grain nie muszą być robione ani w takich alembikach, ani nawet nie muszą być w stu procentach ze słodu jęczmiennego. Bardzo często jest tam kukurydza, pszenica, żyto, mieszanka, krótko mówiąc, mieszanka zbóż. Natomiast jeżeli jest ze stu procent whisky robiona w stu procentach ze słodu jęczmiennego, a nie jest w miedzianym tradycyjnym alembiku, to też nie jest single malt, to też mówimy wtedy, że jest to single grain whisky. No dobra, długo odwraca, odsuwany moment, zaczynamy a, testować. Zaczniemy od Golden Loch. Ładnie się leje. Co możemy powiedzieć o butelce i o korku? Proszę Państwa, korek jest... No, w ogóle te zakręcane wszelkiego rodzaju butelki powodują, że ta whisky nie może stać długo. W związku z tym, jeżeli by Państwo jaką, kupili taką którąkolwiek z takich butelek i zapałali wyjątkowym sentymentem i chcieli ją odstawić na dłużej, <clears throat> to proponuję kupić dwie. Jedną odstawić zamkniętą, no bo wtedy faktycznie nic tam nie będzie uciekać, a drugą po, po prostu wypić, dlatego że a taki korek absolutnie nie pozwala nam na to, żeby ta butelka stała dłużej niż, nie wiem, pół roku, o, ponieważ po prostu aromat środka i alkohol będzie nam wyparowywał. No dobra, proszę Państwa, pierwsze co, kolor. Kolor jest ładny, intensywne złoto, naprawdę zachęcający. O, to, to już troszeczkę gorzej. A, mm, znaczy, powiem tak, ciężko mi jest powiedzieć coś takiego klasycznego dla whisky, bo mm, nie ma tutaj ani, ani słodkości, ani takich karmelu takiego beczkowego, ani wanilii, ani sherry. Jest słodkość, ale taka, taki karmel no, fabryczny ewidentnie. Chwileczkę później przychodzi coś zbliżonego może troszeczkę do adwokata i koniaku, to raczej w tą stronę.
Ale przede wszystkim e, intensywny zapach spirytusu. Jak gdyby pierwsze uderzenie i, i jak gdyby próbowałem od tego uciec w jakieś tam inne rzeczy, które by jeszcze można było znaleźć, ale przede wszystkim a, spirytus. To jest rzecz absolutnie bijąca w nos. Sporo cukru a, i mam dziwne wrażenie, że właśnie tak jak już mówiłem, że to nie jest um, z karmelizacji beczki wynikające, tylko raczej po prostu ten kolor um, prawie na sto procent to jest po prostu dolany karmel. A i to, co czuję w smaku, to jest dość mocno odcinająca się słodycz od um, ostrości um, spirytusu. Jak gdyby dwie rzeczy, które są tutaj najbardziej wyczuwalne. Um. I na razie tyle, co mogę o tej whisky powiedzieć. Smak przez chwilę się utrzymuje na podniebieniu. Jest on le- nawet lekko waniliowy. I duża, i, i ślinianki wysuszone przez alkohol. To tyle. Dobra, próbujemy następny sobie alkohol. To teraz spróbujemy Special Reserve Whisky. Marka z Tesco. Też ładne złoto, chociaż to odrobinę mniej intensywne niż przy naszej pierwszej whisky. E, proszę Państwa, jeżeli ktoś ceni w whisky zapachy chemiczne, e, to to jest whisky dla niego. E, przepraszam, że się troszeczkę śmieję, ale bardzo negatywnym tego słowa znaczeniu, bo na przykład w pozytywnym słowa znaczeniu lakier występuje często w bourbonach, natomiast tu jest e, lakier do podłogi, chemiczne jakieś takie aromaty właśnie typu, nie wiem, no, nie jest to smar, tylko bardziej sklep, jakbyśmy weszli do sklepu z chemią gospodarczą, to są tego typu aromaty i alkohol. O ile w pierwszym, czy, czy, czy tak jak mówiłem, tam było całkiem sporo słodyczy, tak tutaj nawet tego karmelu nie jesteśmy w stanie wyczuć za bardzo.
Jeszcze pieprzna jest na końcu. Dość mocno czuć e, czarny pieprz. No, próbujemy. Ok. Przez pierwsze parę sekund w zasadzie nie wyczuwamy niczego, ale później to się zmienia, bo faktycznie później dochodzi dużo więcej słodyczy. Bardzo zbliżonej do, po prostu do karmelu, odrobina tofi. I w zasadzie tyle. Ale też smak się utrzymuje dość długo. Ja pozwolę sobie z, z tą wrócić, żebyśmy na koniec byli w stanie porównać wszystkie trzy jeszcze raz. Mm, dobra, to sięgam po trzeci kieliszek w takim razie. Ja sobie jeszcze wezmę jeden kieliszek z odrobiną wody, żeby mi się nie mieszały smaki. Dobra, i testujemy trzecią. <clears throat> Tak jak mówię, to nie jest sprawiedliwy osąd. Ja powinienem mieć tutaj Queen Margot e, trzylatka, e, bo to by miało największy sens, ponieważ te, no ta jest trzyletnia, w, e, jak widać, ta nie jest opisana, w związku z tym też zakładam, że jest trzyletnia. Ta ma osiem lat, najmłodszy składnik. Zobaczymy, co to oznacza. Kolor jest najłagodniejszy, jest najbardziej um, najjaśniejsza z nich, najbardziej słomkowa. No i tutaj już się zaczyna coś dziać. No tu mamy i wanilię, na początku i słodycz, ale mamy też, ona jest też owocowa. Tutaj pojawiają się świeże owoce, jakieś jabłuszko, gruszeczka, w tą stronę idziemy. Nie ma tego tak często określanego jako pieprzny aromat, a często tak naprawdę bardziej pachnie starym kurzem, a to występuje w tych whisky, pozostałych dwóch. Bardzo ostry i nieprzyjemny zapach mi się kojarzący po prostu z tanim spirytusem.
Tutaj nie ma tego, jest yy, delikatna dość w zapachu. Oczywiście czuć, że mimo wszystko tam ten spirytus nie jest naj, najwyższej jakości, ale generalnie nie jest to, nie jest to zła kompozycja. Próbujemy. Ok. Mm. Wanilia. Mm. Znikają nam troszeczkę te owoce. Mm. Wanilia, ajerkoniak, mm, ale w fin-, w finiszu nawet odrobina jakichś dymnych e, e, nut. Mm. Tak, i finisz zdecydowanie dłuższy mm, i bardziej treściwy w porównaniu do tych mm, poprzednich. No ale też się nie ma co dziwić, bo mm, ponad dwukrotna przewaga wieku to jest naprawdę dużo przy whisky, bardzo dużo. Mm, no dobrze, proszę Państwa, to podsumowując, um, powiem tak. Jak mamy sobie te trzy buteleczki, e, jeszcze raz sobie poniuchamy. Proszę Państwa, w pierwszej kolejności oczywiście e, e, dla mnie zwycięża e, Queen Margot, ale przypominam, to jest ośmiolatek. E, w następnej kolejności jest Golden Loch, który jest zdecydowanie ciekawszy niż Special Reserve, którego nie polecam. Znaczy, szczerze mówiąc, proszę Państwa, te whisky są, przynajmniej ja je kupowałem w cenie trzydzieści złotych za zero przecinek siedem. Naprawdę, proszę Państwa, dołóżcie dziesięć złotych i kupcie, a, i kupcie Queen Margot. Mm. Ok, spróbujemy następnym razem znaleźć coś w półce Queen Margot ośmioletniej z tych, z tych dwóch marketów. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A, bo w tym momencie mogę powiedzieć tak, proszę Państwa, Golden Loch i Special Reserve a to są whisky, których naprawdę bym nie pił. Mm. Ta whisky, już może coś o sobie powiedzieć. Te whisky, nie wiem, czy jestem, czy mam tak dużą szklankę, żeby tyle coli do środka wlać. No cóż, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam.